Widzowie, tak jak widzicie, ponownie mam na sobie założoną pancerną zbroję, która bardzo nam się dzisiaj przyda. Ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy musieli pokonać każdego moba, jaki kiedykolwiek został dodany do Dead Rails. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że będziemy musieli znaleźć jednorożca, na którego jest jeden procent, dojechać do bazy Tesli, ożywić go i na samym końcu pokonać, więc ta misja jest niesamowicie ciężka, ale na pewno nam się dzisiaj uda. Dlatego w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrybeczkiem. Ja oczywiście otwieram skrzyneczki, zbieram broń, amunicję. Sajmon ma jeszcze węgiel, bo on dzisiaj będzie maszynistą, będzie naprawdę bardzo szybko jechać tym pociągiem. Dlatego w tym momencie możesz dorzucić troszeczkę węgla i już ruszamy dalej do pierwszego miasta, żeby...
Zapinaj pasy!
No dobra, nie zapnę pasów, ale chcę zabić kilka zombiaczków. Mamy aż trzydzieści chyba dwa moby do pokonania. Jest tego niesamowicie dużo i zobaczymy, co będzie pierwsze na naszej liście. Sajmon, zatrzymajmy się w tym momencie, bo widzę aż cztery chyba moby w tym momencie. Mamy tutaj koniki i oczywiście naszych bandytów, z którymi zawalczymy sobie w tym momencie i właśnie zostałeś pokonany. Mamy również konika, którego też musimy sobie zniszczyć jak najszybciej, czyli dwa potworki już są zaliczone, ale oni dobra strzelają, czekaj, zaraz ich pokonam.
Ej, to są już dwa moby! Ej, strzelają do mnie!
Jeden dostał, Sajmon, uważaj, bo ty normalnie zaraz zginiesz, nie mam ci pom- pomóc teraz. A w środku tego domku mamy kolejne zombiaczki. Ten jest taki zwykły koszuleczce, jest bardzo wolny, więc zostaje zniszczony w tym momencie i chyba żadnych innych tutaj nie mamy. Ej, co on tak szybko teraz biega?
Właśnie nie wiem, czy ich jest to miliard, więc weź coś zrób!
Wiesz co, były tylko trzy, już na szczęście jesteś pokonany, zabierzemy sobie tylko ten itemek i tak naprawdę tu nie musimy dzisiaj nic zbierać, tylko każdego trzeba oczywiście pokonać. Właśnie w tym momencie dojeżdżamy do miasta i będzie tutaj bardzo dużo zobaczków, których jeszcze nie pokonaliśmy, czyli na przykład ten w zbroi albo właściciel banku. Więc Sajmon, lepiej na nich uważaj. Dobra, dostał, ten ma tutaj właśnie inne ubranie z tego co widzę i z boku mamy jeszcze zobaczka, który bardzo szybko biega. To jest właśnie ten, którego widzicie, więc kolejny zostaje pokonany. Z tyłu był właśnie oto zombiaczek zbroi, którego musimy strzelać albo w nogi, albo po prostu w szyję, bo wtedy zabijemy go jak najszybciej. I właściciela banku. I czemu tu w środku coś wybuchło? To był chyba zombiaczek z T N T w ręce i on nawet wysadził safe. Mamy z rewolwerem jeszcze kolejnego. Ile mnie teraz atakuje? Dobra, odejdźcie lepiej ode mnie, bo zaraz zginę. Ale chyba na szczęście udało nam się już wszystkich pokonać i przez chwilkę myślałem, że widziałem tam jednorożca, ale to nie był jednorożec, więc bardzo szkoda, bo będziemy musieli go dzisiaj znaleźć. Idźcie ode mnie. A w tym momencie wejdziemy sobie jeszcze do banku, który został wysadzony, tak jak widzicie, i dzięki temu możemy sobie pozbierać wszystkie itemki, które były tutaj w środku. Zbierzemy sobie jeszcze kilka itemków z tego miasta i będziemy jechać dalej, a wy widzowie w komentarzach liczcie, ile różnych mobów udało nam się w tym odcinku pokonać. Mi się wydaje, że na razie mamy chyba siedem albo może nawet osiem, a jestem ciekawy, czy faktycznie uda nam się pokonać aż trzydzieści dwa różne moby, bo chyba tyle jest łącznie z tego, co mi się wydaje. Widzowie, dojechaliśmy do pierwszej bezpiecznej strefy i nie wierzę w to, co widzę, ale tutaj stoi sobie jednorożec, na którego jest dosłownie jeden procent. Ciebie, koniku, to ja w tym momencie nie potrzebuję, ale musimy sobie zdobyć tego jednorożca, ponieważ jest to kolejny mob na naszej liście i dzięki temu w tym momencie go sobie pokonamy. Dobra, główeczka dla niego, jedna, druga, tak jest, Udało nam się, nawet wyleciała z niego właśnie ta różowa farba, którą możemy sobie użyć do potek, no wiecie, o co chodzi, ale mega się cieszę, że udało nam się go znaleźć, bo jest na niego tylko jeden procent i naprawdę bardzo ciężko go zdobyć. No a dzięki temu nie będziemy musieli już go szukać, więc w tym momencie robimy sobie szybkie zakupy i będziemy jechali dalej, a nie mam pojęcia, jaka będzie kolejna lokalizacja. Przejechaliśmy kawałeczek dalej i znowu zaatakowali nas bandyci, ale oni nie są nam już do niczego potrzebni, ponieważ w tym momencie idziemy sobie do bazy militarnej, rozumiesz to, Sajmon?
Tak, Jerry!
No właśnie, a w bazie militarnej jest dużo zombiaczków, których jeszcze nie udało nam się pokonać, więc w tym momencie wchodzimy do środka i miejmy nadzieję, że damy radę to zrobić. Okej, gdzie oni teraz będą respić? Już widzę jednego, czyli cyk, następny właśnie został pokonany. I już widzę jeszcze jednego, który jest kompletnie inaczej ubrany. Oni tu chyba mają nawet swojego szefa, Sajmon, co nie?
Ja tutaj, czyli z jakimiś farmerami się biję.
Jakimi farmerami? Jak oni do ciebie wchodzą tam śmiesznie po tych drabinkach? Ale wydaje mi się, że jak na razie idzie nam całkiem nieźle, tylko jak oni szybko biegają.
Ej, plecy, plecy, Jerry!
Dobra, co jest teraz? Ile ich się tu zrespiło nagle? Dawajcie nam szybciutko waszego szefa i już się stąd wynosimy, bo my tylko musimy ich pokonać. Tak naprawdę tu nie musimy nawet zbierać tego tajnego sejfu. No i z tego, co widzę, to właśnie do nas przedawaj, Sajmon, główeczka w niego, dostajemy jeszcze tajny kluczyk i zostałeś, zombiaczku, pokonany. Ja cię w tym momencie wyrzucam stąd i bardzo za to dziękuję. Nawet nie pamiętam, co jest ogólnie w tajnym sejfie tutaj, ale oczywiście skoro już mamy kluczyk, to sobie te drzwi otworzymy, kluczyk sobie nawet zabierzemy. No i mamy armatę, która raczej nie będzie nam dzisiaj do niczego potrzebna, więc pozbieramy sobie tylko pieniążki. Przypomniało mi się jeszcze, że mamy tutaj tajny magazyn, gdzie są naprawdę bardzo fajne karabiny, pistolety, amunicja i cała reszta, więc dobrze, możemy sobie to wszystko zebrać. Sajmon też sobie podnieść karabin, bo z tego, co wiem, to one zadają najwięcej obrażeń, a musimy sobie jeszcze pokonać te koniki. Dobra, weź mi lepiej pomóż, bo za dużo teraz tego idzie w moją stronę.
Bum, już ci pomagam, Jerry!
Ja nie mogę w ogóle do nich strzelać, co to ma być? Okej, dobra, dostał sobie teraz strzał ode mnie i wydaje mi się, że w tym miejscu mamy już wszystko załatwione. Ostatni został pokonany i jedziemy teraz dalej do zamku. Jeszcze mamy również opuszczone miasto, no i oczywiście bazę Tesli, gdzie trzeba go złożyć, a potem na samym końcu pokonać. Mamy już przejechane dwadzieścia, prawie pięć tysięcy metrów i znaleźliśmy opuszczone miasto, więc bierzemy sobie nasze koniki, żeby było oczywiście troszeczkę szybciej i musimy sobie tutaj pokonać szkieleta oraz zombiaka, który ma dynamit w ręce. Ponieważ takiego jeszcze niestety nie udało nam się znaleźć, więc w tym momencie bierzemy sobie tylko i wyłącznie pochodnie, żeby wysadzić sobie oczywiście wejście do tej jaskini, ale nie będziemy nic zbierać w środku, ponieważ na to nie mamy czasu. Dobra, pochodnie w tym miejscu sobie szybciutko podnosimy i jak najszybciej biegniemy do tych drzwi, więc wyrzucamy pochodnie, bierzemy sobie teraz dynamit, tylko żebym oczywiście trafił w te drzwi. Okej, podchodzimy tutaj, nie wysadź mnie, błagam, okej, jest naprawdę bardzo blisko, schowałem się za ścianką, co jest, ale czemu tą pochodnię rzucasz?
Ja też rzucam!
Dawaj, Sajmon, do środka, co się teraz dzieje? Okej, udało mi się pokonać zombiaka z dynamitem, który właśnie został wysadzony przez samego siebie, a ty już tu jesteś?
Ej, Jerry, kolejny idzie, kolejny idzie!
Ej, jak ty tu wlazłeś, Tak szybko, dobra, czekaj, pokonuję go tam z tyłu jest nawet szkielet, który dostaje teraz główeczkę ode mnie, ła, dostałem od niego! Ale jest naprawdę bardzo dobrze, mamy zaliczone dwa kolejne potworki, które zostały pokonane, no ten się to chyba walił na mój widok oczywiście. Możemy sobie pozbierać troszeczkę złota, srebra i całej reszty, tylko mnie nie wystać, błagam cię! I zaraz się stąd wynosimy, bo misja w tym miejscu została już tak naprawdę zaliczona, nie będziemy sobie podnosić żadnej maski ani miecza, tylko ewentualnie pozbieramy kilka itemów, o ile to w ogóle przeżyjemy. Wyszliśmy już z tej jaskini, ale jestem ciekawy jednej rzeczy, czy drzwi w tym banku możemy po prostu wysadzić. Nigdy tego nie sprawdzałem, a jest to troszeczkę inny bank od całej reszty, ponieważ tutaj musimy znaleźć cały kod właśnie w takich malutkich częściach. A udało mi się zdobyć dynamit, tylko nie wiem, czy on przypadkiem nie jest odpalony. Dobra, właśnie go odpaliłem w tym momencie i zobaczymy, czy to się da wysadzić. Uwaga, zostaw mnie, szkielecie, co ty w tym momencie robisz? Tak jest, wysadziliśmy to! I z tego co widzę, to zaczyna się robić strasznie ciemno, ale zobaczcie, wszystkie itemki możemy sobie tutaj normalnie podnieść i wcale nie musimy szukać tajnego kodu, tylko po prostu sobie wysadzić, zebrać sobie złoto, srebro, działko i możemy sobie w tym momencie uciekać, ponieważ zrobiła nam się noc. Wróciliśmy do pociągu i cały czas jedziemy prosto, tylko Sajmon, zatrzymaj się w tym momencie, ponieważ mamy zamek i są tu oczywiście dwa kolejne potwory.
Jerry, jeden potwór jest za tobą już!
Jak to za mną? Ej, co jest? Mamy nawet wilki, dobra, czyli wilk został zaliczony i jest oczywiście ten wielki wilk, który sobie chodzi po naszym pociągu. Strzelam do niego cały czas jak najszybciej to możliwe. Tylko uważaj, Sajmon, bo cię zaraz pokona.
Co to jest za monstrum?
Jak tak dalej pójdzie? Nie no, błagam cię, nie zgin, dobrze, on się w tym momencie wywalił. Jeszcze cię wilk cię gryzie, ty tego nie widzisz naprawdę.
Proszę, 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 proszę!
Nie, no zginiesz w tym momencie, jak tak dalej pójdzie.
Jerry, amunicji nie mam, pomóż mi!
No nie mogę tyle strzelać, nie mam tyle naboi w tym karabinie. Dobra, przeładowuję, okej, wreszcie nam się udało. Tylko skoro już jesteśmy w zamku, to trzeba również pokonać Drakulkę. A najgorsze jest to, że nie mamy przy sobie koników, a jak nie mamy koników, to będziemy biegać bardzo, ale to bardzo wolno. Więc mam nadzieję, że ta Drakulka zrespi się teraz jakoś na dworze, będziemy mogli bardzo szybciutko ją pokonać, bo nie chcę więcej walczyć z tymi wilkami. A jak na razie to nie widzę tutaj w ogóle żadnych potworów. Ej, dobra, czekaj, chyba widzę go z tyłu. Dobra, jeden strzał, teraz drugi strzał. Okej, udało mi się go pokonać, więc Drakulka został zaliczony w tym momencie. No i w dodatku oczywiście...
Jerry, Jerry, chyba chciałem, ktoś chce ci coś powiedzieć.
No, dobra, czekaj, wilka, już sobie do niego strzelam, jeszcze jeden nabój, okej, pokonany, wiesz co, uciekamy stąd jak najszybciej. Wszystkich z tego miejsca pokonaliśmy, bo nie ma tutaj żadnych innych potworów. I zamek w tym momencie został oczywiście zaliczony, a w dodatku również zostały pokonane wilczki, których wcześniej nie mieliśmy. Dlatego tak naprawdę została nam już tylko baza Tesli i oczywiście baza bandytów, do której jedziemy w tym momencie. No znaczy najpierw oczywiście baza Tesli. No dawaj, wiesz co masz robić, jedź po prostu cały czas. pięćdziesiąt trzy tysiące metrów za nami i właśnie dojeżdżamy na miejsce, tylko widzę tam jeszcze grupkę bandytów, którą musimy sobie bardzo szybko pokonać. I spróbuję to zrobić z działka w ogóle, jak dam radę. Cały czas sobie do nich strzelamy, tylko ja nie wiem, czy ja w ogóle kogoś pokonałem.
Nie, Jerry, nikogo nie trafiłeś, więc chodź tu.
Okej, czyli to działko chyba nie ma po prostu takiego zasięgu z tego, co mi się wydaje, ale i tak musimy ich pokonać, żeby nas przypadkiem zaraz nie zaatakowali. Ostatni strzał i zostaliście zniszczeni. No tam jest jeszcze jeden na końcu, ale nie wiem w ogóle, czy ja go dam radę dostrzelić. Chyba nie. Okej, dobra, weźmy sobie po prostu do środka. I naprawdę bardzo dawno tego nie robiłem, ale w tym momencie składamy sobie Teslę. A ja bym chciał zacząć od jego główki. Czy ty już zebrałeś naprawdę wszystkie części?
Y, nie, Jerry, trzy, ale jak chcesz grupkę, to mam.
Dobra, dawaj mi główkę, ty weź sobie te ręczki, nóżki i tak dalej, okej, ja sobie teraz podchodzę do tego miejsca i tutaj jest właśnie jego Głowa. Z tej strony widzę jeszcze rączkę. Jakie ty udało ci się zebrać części? Teraz mamy jedną rączkę, drugą nóżkę, czyli jeszcze klata i jedna noga, które pewnie będą gdzieś z tej strony. Po drodze sobie zbierzemy oczywiście srebro i złoto.
Mam, Jerry, jedno już.
Jedną już masz, czy co nam jeszcze zostało? Klata nam jeszcze została, czy noga?
Nie, właśnie klatę mam, czyli nóżka.
A gdzie może być teraz noga? Chyba właśnie widzę i jest dokładnie tutaj. A w dodatku pokonamy tutaj kolejnego zombiaczka, czyli oczywiście doktorka, którego wcześniej nie mieliśmy. Zostałeś złożony i zaczynamy w tym momencie walkę. Ej, nie, dobra, czekaj, trzeba go jeszcze włączyć przecież. No już naprawdę tak dawno to robiłem, że już o tym zapomniałem. Ale wystarczy sobie po prostu podejść do tego miejsca, kliknąć zasilanie i teraz będzie chyba nam się tutaj powoli wczytywało. I z tego co widzę, to już nas atakują. Sajmon, nie stój w miejscu, tylko lepiej do nich strzelaj, bo zaraz dostajemy bęcki od nich.
O, ile to jest?
Jeden nie żyje, drugi, czekaj, wezmę sobie jeszcze teraz wodę, tutaj rzucę w tym miejscu, żeby przypadkiem nam nie wchodzili do środka. I wszędzie już zaczynają normalnie strzelać pioruny z tego co widzę. Co tu się dzieje teraz? Dobra, kolejna główeczka i na szczęście mamy kolejnego mopka pokonanego. A widzowie, pamiętajcie, żeby w komentarzu napisać, ile udało nam się zabić rodzajów potworów w tym odcinku, bo jestem ciekawy, czy faktycznie damy radę pokonać wszystkie, ale mam nadzieję, że będę pamiętać dosłownie o każdym, no bo mamy już oczywiście jednorożca, a teraz wczytuje nam się Tesla, którego również zaraz pokonamy i wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo dobrze, tylko trzeba pokonać tych wszystkich doktorków. Załatwiliśmy już chyba wszystkich z tego co widzę. Podniesiemy oczywiście sobie naszą nagrodę i pistolecik, który przyda nam się troszeczkę na później, bo tak jak widzicie, Tesla właśnie zniknął. Po prostu sobie wyszedł z tego miejsca. Tak samo jak my w tym momencie i musimy do niego dojechać. To będzie bardzo ciężkie, ale byliśmy już chyba w każdej lokalizacji, więc jedyne co nam pozostało to baza bandytów, która jest w sumie dosyć blisko, bo zostało nam do przejechania tylko dwadzieścia tysięcy metrów. Dojechaliśmy w tym momencie na siedemdziesiąt tysięcy metrów, czyli do ostatniej bezpiecznej strefy i prawie zapomniałem o tym, że są tu również nowe moby, takie jak właśnie ten, i również możemy sobie ich pokonać, tak jak widzicie, więc następny zaliczony i jeszcze u góry mamy jednego, który dostał właśnie w tym momencie i są to dwa kolejne moby do naszej kolekcji. Nie wiem, ile mamy już łącznie. Jednego, którego sobie zostawiliśmy, to jest oczywiście kucyk, a ostatni, którego pokonamy, to będzie Tesla, czyli dosłownie zaraz jesteśmy na miejscu. Nie mam pojęcia, czy o czymś zapomniałem, ale wydaje mi się, że zabiliśmy chyba wszystkich. I z tego co widzę, to właśnie dojeżdżamy na miejsce. siedemdziesiąt osiem tysięcy metrów, Sajmon, podjedź jeszcze kawałeczek bliżej, bo ja nie mogę teraz go w ogóle trafić. W sumie dobra, czekajcie, widzę go, strzelam sobie szybko do pierwszego, który właśnie zostaje pokonany. Drugiego działka nawet nie ma. I zaczynamy wjeżdżać do środka i ty przyjechałeś nawet jednego. Co tu się teraz dzieje?
Pięknie jedziemy, Jerry!
Tylko wiesz co, najgorsze będzie to, że zaraz się tu zrespi oczywiście Tesla, więc jak najszybciej musimy wszystkich pokonać. I pada jeszcze też, więc bardzo ciężko tutaj w ogóle ich zauważyć. Podjedź może jeszcze lepiej kawałeczek bliżej, Sajmon, bo z tego co widzę, to już chyba wszystkich pokonaliśmy. Tam na wieżyczce również są pokonany. Użyjemy sobie jeden bandaż i odpalamy oczywiście nasz most. Więc timer odlicza od czterech minut i gdzie jest oczywiście nasz Tesla? Halo, czy chciałbyś z nami zawalczyć? Wiecie co, ja sobie z tyłu tutaj przygotowałem jeszcze działko, które w ogóle wziął oczywiście Sajmon. I mam nadzieję, że uda mi się go tym działkiem trafić. Tylko Sajmon, mogę wiedzieć, czemu go w ogóle jeszcze nie ma? Co on się zgubił teraz na tej mapie? Czy się aż tak bardzo przestraszył?
Nie, może się obraził Jerry na nas.
O, chyba się przestraszył, po prostu nie chce tutaj przyjść. Ale tak w sumie to on musi tutaj przyjść, bo inaczej nie zaliczymy naszego bingo ze wszystkimi mobami, bo brakuje nam dosłownie tylko on. No chyba, że już zapomniałem, ale naprawdę w to wątpię. Więc podejdziemy sobie kawałeczek bliżej i zobaczymy, czy on przypadkiem nie stoi.
Okej, dobra, czyli jest tam już, idzie, idzie, idzie.
Jest tam? Dobra, czekaj, właśnie idzie w naszą stronę, dobra, weź do niego strzelaj, jak on szybko w ogóle biegnie. A ja biegnę do naszego działka, żeby do niego teraz strzelać. Ej, jeden nabój, drugi nabój, trzeci nabój, to w ogóle mu chyba nic nie robi. Więc Sajmon, wsiadamy teraz szybciutko do naszych działek i dobra, dostajesz bom, pierwszy nabój. Ej, to mu nie zadaje obrażeń w ogóle, strzelaj.
Dobra, teraz ja, Jerry, szybko trzeba.
Jak to teraz wygląda? Ej, dobra, wiesz co, jeszcze mam oczywiście naszego elektryka. Gdzie teraz ten pociąg w ogóle wyleciał? On się zbagował w naszym pociągu, a ten pociąg wjechał na most, on wypadł z torów teraz. I w dodatku atakuje nas bardzo, ale to bardzo dużo potworów. Więc ja szybko sobie piję teraz olej z węża, podchodzę tutaj, dobra, shotgun jeden, drugi, ej, to mu w ogóle nie zadaje obrażeń żadnych. I z tego co widzę, to właśnie udało nam się go pokonać. Jeszcze sobie zniszczymy wszystkich innych, którzy są tutaj naokoło, więc pokonaliśmy dosłownie każdego, a nasz pociąg to zaraz wyjedzie normalnie z tego mostu, z tego co widzę. I on cały czas normalnie jedzie do przodu. Ej, Sajmon, my chyba mamy jakiegoś glitcha normalnie.
Ej, Jerry, wsiadaj szybko, wsiadaj szybko, jedziemy.
Co się teraz dzieje? Podjeżdżamy coraz bardziej do przodu, most tam opada na dół i jak tak dalej pójdzie, to zaraz przejedziemy sobie na drugą stronę, ale wiecie co? Udało nam się pokonać wszystkie potwory, więc jestem naprawdę bardzo zadowolony. Dojechaliśmy do końca mapy, pokonaliśmy Teslę i w dodatku została nam ostatnia minutka, żeby zakończyć całą grę. Więc jeśli taki odcinek wam się podobał, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrybeczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka.